Już dawno nie było aktualizacji moich zbiorników, a więc dzisiaj wymyśliłem sobie, że zrobimy tak zwany update akwarium 240 litrów, które właśnie teraz oglądacie. Będziecie mogli zobaczyć, jak to akwarium się rozwija. Przypomnę, akwarium wystartowało jakiś czas temu. Wszystko możecie zobaczyć na moim kanale, wystarczy tylko cofnąć się kilka odcinków. Słuchajcie, ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o roślinach, o nawożeniu, a nawet nie będziemy rozmawiać o glonach. Dzisiejszy odcinek tylko i wyłącznie poświęcimy rybom, bo właśnie muszę Wam tutaj się pochwalić, że wprowadziłem do tego zbiornika dwa nowe gatunki. Jest to świecik kongijski i głowaczyk barwny. Bardzo fajne dwie rybki. No to nic nowego, bo akwarium było puste. Mówiłem Wam wcześniej, że trzeba będzie jakieś tu ryby wprowadzić i właśnie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na ten temat. Po krótkim intro zapraszam na film. Aquascaping TV, witam wszystkich w moim świecie akwarystyki naturalnej. Na początek taka mała dygresja i taka moja rozkminka na temat ludzi, którzy zajmują się akwarystyką od jesieni przez zimę do wiosny, a od wiosny do lata mają totalnie na to wywalone, brzydko mówiąc. Spodobał mi się ostatnio taki komentarz, który napisał kolega Zbrojnik w zbiorniku. Tutaj właśnie ten komentarz Wam wrzucam. I powiem Wam szczerze, że chyba jest coś w tym komentarzu i całkowicie się z tym zgadzam. Ostatnio widać, że coraz mniejsze zainteresowanie jest ludzi na YouTubie, coraz więcej ludzi wychodzą na dwór i bardzo dobrze, że wychodzą na dwór. Bardzo mnie to cieszy, ale wydaje mi się, że i mam taką nadzieję, że po prostu nie zajmujecie się akwarystyką tylko w miesiącach zimowych, a później te wasze akwaria w lecie odparowują do połowy i po prostu te ryby u was tam wegetują. No mam nadzieję, że bardzo odpowiedzialnie podchodzicie do sprawy, bo jednak to są istoty żywe i czy to jest lato, czy zima, jak się decydujesz na akwarium, jak się decydujesz na coś, co będzie żywego pływać w tym akwarium, to proszę Cię, żebyś podszedł do sprawy, jakby to powiedzieć, odpowiedzialnie, I no niestety, no ryby muszą dostać jeść, czy to jest zima, czy lato. Ryby muszą mieć posprzątane, czy to jest zima, czy lato. Co tu dużo jeszcze mówić. Ogólnie powiem Wam szczerze, że spodobał mi się ten komentarz i może zróbmy taką małą zabawę. Najlepszy komentarz według mnie zostanie wyświetlony w każdym kolejnym odcinku. Może krótki komentarz mój do tego komentarza zrobię, albo po prostu tylko zobaczycie najlepszy komentarz z tego filmu w kolejnym odcinku. To taka mała, fajna zabawa, żeby Was po prostu rozruszać, żebyście byli bardziej aktywni na moim kanale. Ale do meritum, do meritum, Sławek. Słuchajcie, miało być o rybach i jest. Dałem teraz zbliżenie, żebyście po prostu mogli zobaczyć, co to za rybki. Za chwilę jeszcze pokażę Wam zdjęcia, jak te rybki będą później wyglądały, bo może teraz trochę o mojej polityce względem kupywania ryb. A więc kupuję ryby zawsze jak najmłodsze. Generalnie rzecz biorąc, staram się kupywać młody narybek danego gatunku. Dlaczego? Dlatego, że po prostu według mnie takie ryby szybciej się przyzwyczajają do nowych warunków. Ogólnie też chyba jest większa frajda, jak na przykład kupi się jakieś takie maleńkie rybki i za jakiś czas fajnie wyrosną i mamy tą taką satysfakcję z tego, że tak, to ja. No oczywiście jeszcze lepiej jest, jak na przykład dojdzie do tarła w naszym akwarium i jakąś rybkę się wychowa od maleńkiego, czyli od, nie wiem, od ikry, bo już mniejszej formy ryby nie ma. Ale no jeżeli nie, to mówię, najlepiej chyba najwięcej satysfakcji sprawia to, jak kupi się po prostu maleńką rybkę i ta z biegiem czasu w naszym akwarium dorasta. Po drugie, wydaje mi się, jak już mówiłem wcześniej, że proces aklimatyzacji takich ryb młodych przebiega sprawniej. Te ryby szybciej się dobrze czują w nowym akwarium. Jednak ryba, która już jest dość stara, dość duża i dość stara, ma jednak tam swoje lata już przykładowo w innym zbiorniku przeżyte i troszkę trudniej będzie się jej zaaklimatyzować w nowym otoczeniu. Jak widzicie, mówię, za chwilę pokażę Wam zdjęcie tego świecika kongijskiego. Bardzo, bardzo fajna, ruchliwa ryba. Generalnie rzecz biorąc ma niekiedy takie zawiechy. Ja już mam ją jakiś czas i w tym momencie, co teraz mówię, ta ryba troszkę podrosła i ogólnie rzecz biorąc wszystkim Wam polecam kupić świecika kongijskiego tylko i wyłącznie w młodej wersji, dlatego że ta ryba mega, mega szybko rośnie. Kolejna ryba, jaką sobie zafundowałem, to głowaczyk barwny. Powiem Wam, to naprawdę dwie super ryby, które są mega ciekawe i mega się zachowują. No, czy ktoś z Was w jakiejś przykładowo, nie wiem, książce lub jakimś artykule przeczytał, że głowaczyk barwny lubi podjadać sobie ślimaki? Ja osobiście nie przypominam sobie takiego artykułu, a tutaj macie jak na dłoni dowód na to, że po prostu głowaczki polują sobie na ślimaki, a więc jeżeli masz problem ze ślimakami i masz odpowiednie warunki do tego, żeby mieć głowaczyka, czyli no gdzieś między 80 a no powyżej 80 litrów akwarium, śmiało możesz sobie tą rybę kupić. Będzie też troszkę podjadała te ślimaki, oczywiście z samymi ślimakami też nie będzie żyła, ale lubi jeść po prostu ślimaki. Nie pakujcie od razu bocji wspaniałej do przykładowo 60-litrowego, no bo będzie dramat, bo ta ryba bardzo duża rośnie i po prostu nawet nie będzie miała gdzie się obrócić za jakiś czas. Dodatkowo głowaczyk to taka bardzo ciekawska ryba. Ta ryba, jak na przykład włożysz dłoń do akwarium, ona nigdy nie ucieka, ona raczej bada, co to jest i tak dalej, i tak dalej. Głowaczyk mi bardzo zachowaniem przypomina maleńkie pielęgniczki typu apistograma. Głowaczyk, podobnie właśnie jak pielęgniczki z rodzaju apistograma, jest naprawdę bardzo, bardzo taką inteligentną, bardzo taką ciekawską rybą. Na przykład jeżeli coś włożysz nowego do akwarium, nigdy tej rybie nie umknie uwadze. Wszystkim polecam właśnie tą rybę, bo ma dość niewielkie wymagania, jeśli chodzi o litraż. Jest bardzo fajna, jest bardzo kolorowa. Jeżeli jest dorosła, wybarwi się, naprawdę bardzo fajnie to wszystko wygląda. Wiecie co? Umówmy się może w ten sposób. Jeżeli ktoś do tego momentu dotrwał, bo z tym to różnie bywa, to po prostu niech napisze w komentarzu, to będzie wasza taka nagroda. Niech napisze w komentarzu, o której rybie chcielibyście kolejny film z cyklu Atlas Ryb Akwariowych, a ja zrobię albo o świeciku kongijskim, albo głowaczyku barwnym. To już wasz wybór. Jeżeli chcesz świecika, pisz w komentarzu. Jeżeli chcesz głowaczyka, pisz w komentarzu. Dla wszystkich tych, oczywiście policzę, ile było głosów pod filmem w formie komentarza i po prostu obiecuję, że w ciągu maksymalnie miesiąca będzie właśnie o tym film z serii Atlas Ryb Akwariowych. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam już na kolejny, a co będzie w kolejnym odcinku, za chwilę zobaczycie w takiej krótkiej zajawce. No cóż, pozostaje mi tylko Was pozdrowić, przypomnieć o tym, żebyście zostawili komentarz i ocenili film. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie. Trzymajcie się, akwaryści. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Na razie. Cześć.